No znów nie tym razem. Nieudana konwersja. Po raz drugi w tym meczu nie udaje się zdobyć sztukę powtórzyć. A kto wie, może jeszcze to osiągnięcie poprawić. No i kto wie, być może to podanie złapane wystarczy do zdobycia pierwszej próby. Nawet jeśli nie, to będzie bardzo blisko. Ekipa z Warszawy teoretycznie nie ma już szans na wygraną w dzisiejszym meczu. Ale to dopiero pierwsza kwarta. No i widzimy tutaj znakomita akcja. Ale nie był w stanie zbyt daleko pobiec z piłką zawodnik z Warszawy. A wspaniałą akcję w defensywie zaliczył Walter Harazim. Wielkie brawa, numer pięćdziesiąty drugi. dwanaście do zera. I z piłką sporo yardów przebiegł Daniel De La Husej. Przebiegł z piłką niemal trzydzieści yardów. No i z okolic czterdziestego piątego yarda swoją ofensywną akcję. Kolejna ofensywna akcja w wykonaniu e, zawodników ataku po stronie Devils. No i świetny bieg Adam Synaczek.
Tam biegnie, widzisz? trzydzieści pięć. Nie, to
I wygląda na to właśnie, ten bieg wystarczył do zdobycia pierwszej próby, tak więc